Są takie historie, które wymykają się prostym ocenom. Historie, w których granica między potworną zbrodnią a niewyobrażalną tragedią staje się cienka jak włos. Gdy 13 października 2024 roku zastępcy szeryfa hrabstwa Bernalillo przybyli do domu przy Young Road, nie spodziewali się tego, co ich czeka. Drzwi otworzył im 24-letni mężczyzna Adlai Mestre. Jego ubrania i ręce były pokryte krwią. Zanim zdążyli zadać pierwsze pytanie, usłyszeli od niego spowiedź. Spowiedź, która nie przypominała żadnej innej. Adlai przyznał się do zabicia prawie całej swojej rodziny, a zaraz potem dodał zdanie, które wprawiło doświadczonych funkcjonariuszy w osłupienie. Moja rodzina próbowała wejść do mojego pokoju, próbowała wbić mi nóż w serce. Zabiłem ich. Później sprawdziłem ich ciała, a ich rany były zagojone. W tych kilku słowach kryje się cała groza i paradoks tej zbrodni. To nie jest opowieść o mordercy, który ukrywa swój czyn, ale o człowieku, który przyznaje się do niego, najwyraźniej nawet nie do końca rozumiejąc, co tak naprawdę właśnie się stało. Co jednak popchnęło młodego człowieka do tak bestialskiego czynu? Czy to historia o potworze zrodzonym z czystego zła, czy opowieść o umyśle, który rozpadał się na kawałki, pociągając za sobą w otchłań całą rodzinę? To historia tak makabryczna, że brzmi jak scenariusz z horroru, ale wydarzyła się naprawdę. Aby zrozumieć głębię tej tragedii, musimy najpierw poznać ludzi, których życie zostało tak brutalnie przerwane. Rodzina Mestre była filarem swojej małej miejscowości w Tijeras, wsi liczącej niespełna 500 mieszkańców. Głową rodziny był 46-letni Raimundo Mestre, ciężko pracujący ojciec. U jego boku stała 51-letnia Berta, kobieta o wielkim sercu. Znajomi i sąsiedzi opisywali ją jako osobę niezwykle dobroduszną, która swój czas i energię poświęcała pomocy bezdomnym i głodnym. To właśnie ona, w sposób tragicznie ironiczny, była legalną właścicielką pistoletu, który stał się narzędziem zbrodni. Broń została legalnie nabyta w Teksasie i należała właśnie do niej. Mieli trójkę dzieci. Najstarsza córka Nancy była ich dumą. Ukończyła studia i rozpoczęła pracę jako pielęgniarka na oddziale intensywnej terapii w lokalnym szpitalu. Usamodzielniła się i wyprowadziła z domu, rozpoczynając własne dorosłe życie. Najmłodsza, 17-letnia Brielle była światłem tej rodziny. Zmagała się z niepełnosprawnością i przez ponad dekadę była stałą bywalczynią w szpitalu, gdzie aktywnie uczestniczyła w programach adaptacyjnych, takich jak kolarstwo czy koszykówka na wózkach. I wreszcie był on, 24-letni Adlai. Na pierwszy rzut oka miał przed sobą dobrą przyszłość. Ukończył prestiżową szkołę średnią o profilu lotniczo-technicznym Southwest Aeronautics, Mathematics and Science Academy. To dowodzi, że jego umysł był kiedyś bystry i sprawny. Jednak w przeciwieństwie do swojej siostry Nancy, po zakończeniu edukacji Adlai nie podjął żadnej pracy. Mieszkał z rodzicami, pozostając na ich utrzymaniu.
W końcu w jego życiu za fasadą spokojnego rodzinnego domu zaczęło pojawiać się pęknięcie. Pęknięcie, które wkrótce miało roztrzaskać całą ich rzeczywistość. Zbrodnia, która wydarzyła się 13 października, nie była nagłym aktem przemocy. Była kulminacją powolnego, ale nieubłagalnego rozpadu umysłu. Adlai od dłuższego czasu przejawiał niepokojące zachowania. Słyszał w głowie głosy, które go dręczyły i był uzależniony od THC, co tylko pogłębiało jego problemy psychiczne. W 2023 roku, na rok przed tragedią, jego stan był na tyle poważny, że trafił do szpitala psychiatrycznego Haven Behavioral Hospital w Albuquerque. To był kluczowy moment, to była szansa na interwencję. Jednak po obserwacji lekarze stwierdzili, że Adlai, mimo swoich zaburzeń, nie przejawia myśli samobójczych ani morderczych oraz nie stanowi bezpośredniego zagrożenia dla otoczenia. Został wypisany z receptą na leki, które miały ustabilizować jego stan. To orzeczenie, wydane w dobrej wierze, okazało się tragicznym w skutkach błędem. Po powrocie do domu Adlai przez jakiś czas przyjmował leki, jednak wkrótce, co jest typowe dla osób cierpiących na anosognozję, zaburzenie, w którym chory nie zdaje sobie sprawy ze swojej choroby, odstawił tabletki. Wrócił do używek, a jego paranoja zaczęła narastać w zastraszającym tempie. Rodzina była bezradna. Próbowali namówić go na powrót do terapii, ale on żył już w innym świecie. Świecie, w którym halucynacje słuchowe i wizualne były nie do odróżnienia od rzeczywistości. Jego zachowania stawały się coraz bardziej irracjonalne i niebezpieczne. Zainstalował wokół domu kamery termowizyjne, święcie przekonany, że jest przez kogoś obserwowany. Innym razem wziął broń swoich rodziców i strzelał w kierunku pobliskiej wieży komunikacyjnej, wierząc, że jest ona częścią spisku wycelowanym prosto w niego przez jego wrogów. W dniu zbrodni, 13 października 2024 roku, jego psychoza osiągnęła apogeum. W jego umyśle rozegrał się przerażający spektakl. Jak później zeznał, był przekonany, że jego ojciec, Raimondo, z nożem w ręku wbiegł do jego pokoju, by go zabić. Matka, Berta, miała stać obok i powiedzieć: Adlai, musisz umrzeć. A jego siostra Brielle miała trzymać w ręku aparat. Dla niego to nie była halucynacja, to była rzeczywistość. Rzeczywistość, na którą musiał zareagować. W swoim umyśle Adlai walczył o życie, a w rzeczywistości rozpoczął rzeź własnej rodziny. Chwycił za pistolet Glock i nóż. Najpierw rzucił się na ojca, zadał mu ciosy nożem, a następnie wystrzelił w jego kierunku serię pocisków. Raimondo zginął na miejscu, w salonie. Huk wystrzałów zaalarmował Bertę, która była na piętrze. Kiedy zbiegła na dół, by zobaczyć, co się dzieje, jej syn wycelował broń w jej stronę i bez wahania pociągnął za spust. Jego 17-letnia siostra Brielle stała się kolejnym celem. Adlai strzelał do niej na oślep przez ścianę jej pokoju.
Co najmniej jedna z kul okazała się śmiertelna. W ciągu zaledwie kilku minut troje członków rodziny już nie żyło, ale to nie był koniec. Adlai postrzelił również psa, który według jego chorego umysłu stał się wściekły i agresywny. Zwierzę, choć przeżyło atak, odniosło tak ciężkie rany, że później musiało zostać uśpione. Około godziny 14:14 jeden z sąsiadów, który był jednocześnie właścicielem wynajmowanego przez rodzinę Mestre domu, usłyszał strzały. Zaniepokojony wsiadł do samochodu i podjechał pod ich posesję. Zatrzymał się i zaczął naciskać klakson, mając nadzieję, że ktoś wyjdzie i uspokoi go, że wszystko jest w porządku. Nikt jednak nie wyszedł. Jego niepokój narastał, aż w końcu postanowił powiadomić służby.
The property adjacent to me I also own, but I rent to a nice family that has been living there for some years.
Na sąsiedniej posesji, która też jest moja, ale wynajmuję ją miłej rodzinie, która żyje tam już kilka lat, słyszeliśmy kilka strzałów jakąś godzinę temu i słyszeliśmy coś jakby skomlenie psa.
We heard like several gunshots about an hour and a half ago, and thought what we heard was kind of like a dog crying. Anyway, we heard about 5 or 6 gunshots, and then about 10 minutes later, a single gunshot.
Słyszeliśmy 5 lub 6 strzałów, a po 10 minutach jeszcze jeden. Policjanci z biura szeryfa hrabstwa Bernalillo zjawili się na miejscu niecałą godzinę później. Kiedy zapukali do drzwi, otworzył im Adlai. Tu biuro szeryfa.
Hello, Sheriff's Office.
Dzień dobry, tu biuro szeryfa. Wszystko w porządku? Moi rodzice mnie napadli. Napadli gdzie? W moim pokoju. Co masz na myśli? Z nożem. Czy możesz tu wyjść?
Come on here.
O czym ty mówisz? Masz przy sobie broń?
Don't.
Nie sięgaj po nią.
You got going on, okay?
Powiedz mi, co się stało.
So my family was trying to walk in my room, and they were trying to hit my heart, and my dad had a sledgehammer, and then I killed them.
Moja rodzina próbowała wejść do mojego pokoju i pchnąć mnie w serce nożem. Tato miał nóż, a siostra młotek. I zabiłem ich. Co zrobiłeś? Zabiłem ich.
But however, I found their bodies, and their wounds were healed.
Ale znalazłem ich ciała później i ich rany były wyleczone.
Do you want me to show you?
Mam wam pokazać?
125
In a minute.
Centrala, potrzebujemy więcej jednostek.
is here. We need additional units code.
To było szalone.
I don't fucking know. Like I shot him in the head, and then
Sam nie wiem, strzeliłem im w głowy.
That's 209.
they're convulsing. They're biting their arms.
281.
What's the crime scene?
We are 10-4 and we have one detained.
Mamy jednego zatrzymanego. Jak masz na imię? Adlai.
At
Wszystko ok? Tak, wszystko dobrze.
10-4, there's possibly 3 individuals deceased in the house.
Centrala, mamy możliwe 3 ofiary w domu.
I was gonna put on my white.
10 4. 281, 209.
That shit was crazy. I don't fucking know what happened.
Nie wiem, co się stało.
It's like they were trying to hit my heart, and then they're banging on my fucking my yeah.
Pukali w moje drzwi. Masz na rękach krew.
My dad rushed me, I hit him, and then my mom was like, "You need to die."
Tato rzucił się na mnie, uderzyłem go, a mama powiedziała, teraz musisz umrzeć.
I was like, "What the fuck?"
Nie wiedziałem, co się dzieje.
I've been trying to officer, but I texted him maybe if My testified THC.
You said 350.
I don't know what's going on.
Nie wiem, co się dzieje.
10-4.
Is that normal?
Okay. Hey, do you think we should secure this and
Powinniśmy zabezpieczyć pojazd?
No, yeah. I can show you where the bodies are.
Mogę wam pokazać ciała.
no, just hold on. Just hold on.
Poczekaj, spokojnie.
Okay, so they're over there.
Hey, hold on. We have to get you in the
Musimy umieścić cię w samochodzie.
They're over there.
car, okay?
One tam są.
Like, okay.
Are they in the house?
Są w domu?
No, they were biting their arms, and then there was like fucking hot oil and shit on the ground.
To było straszne, gryźli swoje ręce. A na ziemi było coś gotującego się. Czy to normalne?
Is that normal?
I can't, just
No.
Po prostu poczekaj chwilę.
kind of hang out for me for a minute, okay? We have to figure some stuff out.
Musimy kilka rzeczy ustalić.
That shit was fucking weird. That shit's done.
Funkcjonariusze natychmiast go obezwładnili i zabezpieczyli broń. To, co Adlai mówił, było tak dziwaczne i niepokojące, że od razu zdali sobie sprawę, że mają do czynienia z czymś więcej niż typowym zabójstwem. Twierdził, że jego rodzina go zaatakowała, ale ich rany w magiczny sposób się zagoiły. Powiedział nawet, że może im to pokazać.
Bernalillo County Sheriff's Office!
Biuro szeryfa.
Anybody inside?
Ktoś jest w środku?
Come out with your hands up, open and empty.
Wyjdź z rękami w górze.
I'm following you guys.
Biuro szeryfa. Ktoś jest w środku? Daj nam jakiś znak.
Okay. Bernalillo County Sheriff's Office!
Biuro szeryfa.
I'm gonna take this first door.
Sprawdźmy te drzwi.
Bernalillo County Sheriff's Office!
Biuro szeryfa.
Are you guys help? Okay. No. Bernalillo County Sheriff's Office! Bernalillo County Sheriff's Office!
Stepping out.
Stepping out.
Wy weźcie drzwi na lewo, ja na prawo.
Moving up. Bernalillo County Sheriff's Office! Bernalillo County Sheriff's Office! Anybody inside?
Wewnątrz domu śledczy znaleźli makabryczną scenę. Ślady krwi ciągnęły się po schodach, obok leżał zakrwawiony mop, co świadczyło o tym, że Adlai próbował nieudolnie zatrzeć ślady popełnionej zbrodni. W pobliżu drzwi znaleziono również nóż i tłuczek do mięsa, oba ze śladami krwi. Ale w domu nie było żadnych ciał. Policjanci ruszyli na przeszukiwanie terenu wokół posesji. Około 50 metrów od domu dokonali wstrząsającego odkrycia.
Sheriff's Office!
Trying to stay out of them. Yeah, I was trying to stay out.
Three deceased, one possibly looks like a juvenile.
10-4, 3 deceased, 1 10.
Funkcjonariusze odnaleźli ciała Raimundo, Berthy i Brielle, porzucone jedno na drugim. Wyraźne ślady na ziemi wskazywały, że Adlai wlókł swoich najbliższych z domu z zamiarem, jak później przyznał, zakopania ich ciał. Adlai został przewieziony na posterunek. Podczas przesłuchiwania jego oderwanie od rzeczywistości stało się w pełni widoczne.
So obviously, it seems like a lot went on today.
Wiele się dzisiaj wydarzyło.
So, you know, I would like to ask you a few questions about what went down.
Chciałbym zadać ci kilka pytań o to, co się stało.
So, first off, is English your first?
Przede wszystkim około 9 wieczorem zaczęły się fale.
Around 9 p.m. There's like seismic waves. So I was just aiming at cell towers, top of Big Ben, top of Seattle, and then I was hearing a lot of seismic waves and a lot of women were hurting.
Celowałem w wieże komunikacyjne na Big Benie i w Seattle. I czułem fale i dużo kobiet cierpiało.
So,
Adlai opowiadał detektywowi o falach sejsmicznych, które słyszy, i zapisywał na tablecie niezrozumiałe, chaotyczne notatki. W pewnym momencie detektyw opuścił pokój, zostawiając Adlaia samego. Nie spodziewał się jednak, że ten moment stanie się później najbardziej symbolicznym obrazem tej sprawy.
So here, what I need you to do, man, is just take a deep breath, okay?
Potrzebuję, żebyś wziął głęboki oddech i się uspokoił.
Okay.
Mamy dużo do zrobienia, więc weź głęboki oddech.
We got a lot to do, so just take a deep breath.
Dużo krzyczałeś.
Okay, you've been yelling a bunch. You doing okay?
Wszystko w porządku?
may you please release me?
Czekam, aż mnie wypuścicie. Gdzie wypuścimy?
Release you where?
From this?
Stąd. Nie możemy tego zrobić.
We can't. Okay, we can't. It's going to be a little while.
To trochę zajmie cierpliwości.
Just hang tight, okay? Please.
Are you gonna send more soldiers?
Wyślecie więcej żołnierzy?
We have no soldiers here, man.
Nie mamy tu żołnierzy, to policjanci.
We're all just cops.
You gonna send more soldiers?
Wyślecie więcej żołnierzy?
He's not a soldier, he's a cop.
On nie jest żołnierzem, to funkcjonariusz.
He's a deputy.
Am I gonna spend the night?
Raczej spędzisz noc w więzieniu.
You're going to spend the night probably in jail.
Nice.
Okay? So we'll be back, but I just need you to simmer down a little bit, okay?
Zaraz wrócimy, ale musisz się uspokoić.
No, I it's a whole bunch of noise.
Nie, ja po prostu... Tu jest dużo hałasu.
Yeah, it's a pretty rough day, man.
Spokojnie, miałeś bardzo ciężki dzień.
You've had a rough day. So just take a deep breath for me, all right?
Po prostu weź głęboki oddech.
Just let me spend the night in jail.
Pozwólcie mi spędzić noc w więzieniu.
No handcuffs.
Bez kajdanek.
No handcuffs.
Pozwólcie mi iść do celi bez kajdanek.
Let me go to my cell. No handcuffs.
Spend the night in jail.
Spędzę noc w więzieniu.
Hey yo, what, Angel? What if I just spend the night in here and y'all release me?
A co jeśli spędzę tu noc i mnie wypuścicie?
Right? You spend the night in here, I spend the night in here.
Ty spędzisz tu noc, ja spędzę tu noc.
Oh my God.
Nie jest dobrze. Pozostawiony sam sobie Adlai zaczął się niecierpliwić. Modlił się, rozmawiał z aniołami, a w końcu uderzył pięścią w ścianę. Gdy zorientował się, że konstrukcja z płyty gipsowej jest słaba, zaczął w nią kopać. Ku jego zaskoczeniu w ścianie pojawiła się dziura. Kontynuował, aż otworzył przejście na tyle duże, by się przez nie przecisnąć. Ręce na dół, obróć się. Daj ręce za plecy. Daj ręce za plecy. Co ty robisz? Adlai został wkrótce złapany na korytarzu, kilka sekund po swojej brawurowej ucieczce. Ten desperacki akt nie był próbą uniknięcia kary. To była fizyczna próba przebicia się przez ścianę rzeczywistości, która go uwięziła. Próba ucieczki nie z pokoju przesłuchań, ale z własnego rozpadającego się umysłu. Po aresztowaniu Adlaja przed śledczymi stało jedno z najtrudniejszych zadań w każdej takiej sprawie – powiadomienie ocalałej rodziny oraz sąsiadów, którzy wezwali na miejsce policję. Nie ma dobrego sposobu, żeby to powiedzieć.
There's really no good way to tell you. So, your mom, your dad, and your sister are dead.
Twoja mama, tato i siostra nie żyją.
I wasn't expecting them.
Nie spodziewałam się tego.
I was not expecting them.
And unfortunately, I arrested your brother, Adlai.
I niestety aresztowałem twojego brata, Adleja.
Our deputies went over there, and your brother was there.
Funkcjonariusze tam pojechali i twój brat tam był.
And he clearly had signs that there was some things that weren't good.
Wykazywał zachowania świadczące o tym, że coś było nie tak.
So our deputies
Funkcjonariusze weszli i zlokalizowali twoją mamę, tatę i siostrę.
went in and they located your mom, your dad, and your sister. So
Hold on, wait. Where were they in the house?
Gdzie w domu byli?
it looks like, so they were actually found outside.
Zostali znalezieni na zewnątrz.
It looks like it happened inside, and
To stało się w domu i wyciągnął ich na
He dragged them outside.
it looks that way.
zewnątrz. Na to wygląda.
Where was the initial splatter at?
Gdzie doszło do zbrodni?
It's hard to tell because it was everywhere.
Ciężko powiedzieć, bo ślady są wszędzie.
I was expecting for you guys to tell me that he's dead, not that they're dead.
Spodziewałam się, że powiecie mi, że to on nie żyje, a nie oni.
It's awful.
To okropne.
I expected one day for you guys to come.
Spodziewałam się, że pewnego dnia przyjdziecie.
I just wasn't expecting it to be my normal family.
Po prostu nie spodziewałam się, że to będzie moja rodzina.
Yeah, like this. Yeah.
Oh, yeah.
To, co możemy wam powiedzieć, to to, że niestety David, Nancy i Brielle.
Basically, what we can tell you is unfortunately David, Nancy,
Oh no!
What?
and
What?
Brielle. They're
Braylee.
Brayley?
yeah,
Wait, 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 what?
Tak, wszyscy nie żyją.
they're all dead.
Oh my.
And I was the one I interviewed
To ja przeprowadziłem przesłuchanie z Adlejem
Oh God.
Adlai,
Adlai, yeah.
and I arrested him for the three murders.
i aresztowałem go za 3 morderstwa.
No!
Ale jak to? Dlaczego?
I wish I had more answers.
Chciałbym mieć więcej odpowiedzi.
Oh God.
Braylee, not Brady.
This what
<laughs> Braylee.
Co się stało? To dzisiaj?
Was it all today?
It looks like they were killed at some point today.
Tak, zostali zabici dzisiaj, ale nie wiemy dokładnie kiedy.
We're not exactly sure. So
When we heard the shots at whatever time that
Słyszeliśmy strzały.
it could have been.
was?
To mogło być wtedy.
It could have been. I mean, there were multiple gunshots to each of them.
Mieli wiele ran postrzałowych, więc nie jesteśmy pewni.
So we're not sure. So we have to
Musimy poczekać.
To each of them?
wait until.
Każdy z nich
Killed his sister?
Why would you not?
zabił swoją siostrę?
Killed his sister?
I know, I know.
So just to prepare you guys, okay, the house, it's not good.
Taką dobrą dziewczynę? Tak, żeby was przygotować, dom nie jest w dobrym stanie.
There's a lot of blood everywhere.
Krew jest wszędzie, staram się być z wami szczery.
Just being honest.
Reakcja Nancy, najstarszej siostry, była pełna szoku i niedowierzania. Potwierdziła, że jej brat od dawna słyszał głosy i powinien był przyjmować leki. Jej słowa były gorzkim potwierdzeniem, że rodzina wiedziała o problemie, ale była wobec niego bezsilna. Z kolei sąsiedzi, ludzie, którzy zadzwonili na policję, jako obcy nawet nie zdawali sobie sprawy z tego, z jakimi problemami borykał się młody syn tak wspaniałej na pierwszy rzut oka rodziny. Adlai Mestre został oskarżony o 3 morderstwa pierwszego stopnia, liczne zarzuty manipulowania dowodami, okrucieństwo wobec zwierząt, ucieczkę z aresztu oraz zniszczenie mienia. Jego pierwsze pojawienie się w sądzie również nie było standardowe. Przerwał swojemu obrońcy, twierdząc, że jego leki zostały skradzione i że próbował uciec, bo się po prostu bał. Następnie zwrócił się bezpośrednio do sędziego i mediów z desperackim apelem.
I have a lot I have to say.
Mam dużo do powiedzenia.
May the media please get pictures of the corpses, because my father was throwing this up and my mother was throwing this up, and their wounds were healed and blackened.
Czy media mogą udostępnić zdjęcie ciał? Mój tato zwracał to, a mama zwracała to. A ich rany się zaleczyły i szczerniały.
May you please release the photos to the media, because I'm fighting for my life.
Możecie wypuścić zdjęcia do mediów? Ja tu walczę o życie.
Ta chaotyczna wypowiedź połączona z dziwną gestykulacją była publicznym dowodem na jego głęboką psychozę. Obrońcy argumentowali, że powinien być leczony, a nie karany. Prokuratura jednak trwała na stanowisku, że jest po prostu zbyt niebezpieczny, by przebywać na wolności. Ostatecznie, po przeprowadzeniu ewaluacji psychiatrycznej, sąd podjął jedyną możliwą w tej sytuacji decyzję. Adlai Mestre został uznany za niezdolnego do wzięcia udziału w procesie sądowym. Oznaczało to, że z powodu swojego stanu psychicznego nie jest w stanie zrozumieć postawionych mu zarzutów ani współpracować ze swoim obrońcą. Został umieszczony na czas nieokreślony w zamkniętym szpitalu psychiatrycznym New Mexico Behavioral Health Institute, gdzie ma zostać poddany leczeniu. Jego poczytalność będzie oceniana w przyszłości, co oznacza, że proces sądowy jest aktualnie zawieszony, być może nawet na zawsze. Podczas gdy system prawny został sparaliżowany w obliczu choroby psychicznej, społeczność i przyjaciele rodziny Mestre postanowili działać. Zorganizowali wzruszające czuwanie przy świecach, by uczcić pamięć Berty, Raimundo i Brielle. Fundacja szpitala Kerry Tingley, z którą Brielle była związana przez lata, poszła o krok dalej. Utworzono stypendium imienia Brielle Mestre, aby wspierać inne dzieci z niepełnosprawnościami w uczestnictwie w programach adaptacyjnych, które tak bardzo kochała. Dzięki temu z popiołów tej niewyobrażalnej tragedii narodziło się coś dobrego. Sprawa Adlaia Mestre to opowieść o rodzinie zniszczonej od wewnątrz przez chorobę, której nikt nie potrafił powstrzymać. To historia, która pozostawia nas z trudnymi oraz niewygodnymi pytaniami. Czy tej tragedii można było uniknąć? System opieki zdrowotnej uznał Adlaia za niegroźnego, mimo wyraźnych sygnałów ostrzegawczych. Gdzie leży granica między prawami pacjenta a bezpieczeństwem jego rodziny i otoczenia? Jaką odpowiedzialność ponosi społeczeństwo za opiekę nad osobami w głębokim kryzysie psychicznym, zwłaszcza gdy oni sami odmawiają leczenia? Czy taka osoba nie powinna być leczona, nawet gdy ona sama tego nie chce? Czy rodzina Mestre mogła zrobić coś więcej, czy może byli bezradni w obliczu choroby, której skali nikt nie był w stanie przewidzieć? Komentarze są wasze. Dziękujemy za wasz czas i za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do zostawienia subskrypcji i obserwowania naszego kanału. Ja mam na imię Michał, a to był czas Anatomii Zbrodni.